dwunastego maja, niedziela, analiza weekendowa spółki z indeksu WIG dwadzieścia. Tu oczywiście rozpoczynamy od K G H M u, który na wykresie tygodniowym zostawił nam taką świecę czarną, ale z dość wyraźnym dolnym cieniem wielkości porównywalnej do wysokości korpusu, odbijającej się tutaj, bym powiedział, takiej wewnętrznej, aczkolwiek bardzo, bardzo wyraźnej strefy wsparcia na poziomie około dziewięćdziesięciu ośmiu do dziewięćdziesięciu siedmiu złotych. Widzimy dołek, tutaj jest akurat poprzebijane znowu szczyt, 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 dołek. To jest taka wewnętrzna strefa, która, która reaguje, a równocześnie jak gdyby nie doszło do takiego, no powiedziałbym, całkowitego przebicia i powrotu pod te górne ograniczenie tej całej konsolidacji, z którą tutaj mieliśmy do czynienia. Pytanie teraz jest podstawowe. Mamy tutaj do czynienia z korektą A B C. Moim zdaniem tak może być i może rynek próbować iść jeszcze do tych naszych poziomów, które uważałem na początku, że powinniśmy je osiągnąć, czyli do poziomu sto siedemnaście, sto osiemnaście, ale na to trzeba też zwrócić uwagę, że mamy tutaj ten cień, mamy tutaj obronę, tylko że jeśli spojrzymy na wykres dzienny, to widzimy wyraźnie, że tutaj linia trendu tego, tego, tego całego wyjścia z konsolidacji została wybita, a rynek na razie, choć wykonał tutaj objęcie hossy, może nie takie idealne, ponieważ otwarcie tej białej świecy mimo wszystko minimalnie wypada nad zamknięciem czarnej świecy, pozostawiając takie okno cenowe, no ale to, to, to jest niestety ten wtedy element taki, który no nie daje nam jakiegoś yy, mocniejszego, moc, na, znaczy się pewności nic nie daje, ale chodzi o to, że taka kla-, klasyczna formacja bessy, ona i tak musi być też potwierdzona, więc też może się okazać fałszywa, ale wygląda nieco inaczej. Natomiast tutaj często też jak jest do korekty dochodzi, to tak właśnie wygląda, że otwarcie białej świecy jest powyżej zamknięcia i wtedy i, i tak jest tylko korekta, ale ogół pokazuje tu pewnego rodzaju siłę, tak, bo cały ten spadek ostatni został zniwelony. Problem na razie polega w tym, że ten ruch wzrostowy jest niczym innym jak tylko właśnie retestem, powrotem do wybitej linii trendu i tutaj dojściem do, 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 jak to się mówi, do strefy takiej, która widać tutaj wyraźnie również miała miejsce, że, że działała. E, możemy sobie tutaj w tej chwili w zakresie K G H M u, ojejku, nie chciałem tak zrobić, o właśnie, e, wykonać jeszcze mierzenie, że tak powiem, od tego całego wzrostu, który miał miejsce i widzimy, że tutaj nachodzi nam sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent, a więc no, patrząc od tej strony, no ta reakcja jest jak najbardziej reakcją prawidłową w tym sensie, że A. mamy sześćdziesiąt jeden przecinek osiem, B. mamy wyraźną strefę wsparcia, tak? Za strefę wsparcia tutaj dołek, wybicie, wejście, no i to musi działać. Teraz, jeżeli rynek miałby zakończyć tutaj układ korekty A, B, C, bo tu powiem szczerze, że dopatrzyłbym się takiego wykładu, gdzie mamy A, potem B i tutaj C, pierwsza, druga, trzecia, tutaj na tych cieniach czwarta i piąta.
Jeżeli jest to zejście jakąś korektą A B C, no to w tym momencie może się zaczynać, ale to i tak rynek najpierw powinien nam pójść dalej i wybić co najmniej tu te dziewięćdziesiąt pięć złotych, no i potem po ewentualnej jakiej korekcie można już myśleć o kupowaniu tych akcji z perspektywą, tak jak powiedziałem, nawet tam tych stu siedemnastu, czy, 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 czy jak to tam będzie się rozbiegać i dążać dalej ten rynek do, do wzrostów, no bo jeżeli udałoby się pokonać, pamiętajmy, tu mieliśmy roczną konsolidację, roczną, nazwijmy to akumulację, więc jeżeli tak by miała ona zadziałać, no to ten rynek mógłby dalej jeszcze iść jeszcze mocniej na wyższe, na wyższe poziomy. Kolejną spółką jest P K N Orlen, który jak widzimy czarną, wyraźną świecą na wykresie tygodniowym wybił tutaj tą strefę wsparcia. No i w tej chwili wydaje się, że już no, można jeszcze, oczywiście zawsze można powiedzieć, że jeszcze jest szansa na wyhamowanie przed poziomem osiemdziesiąt pięć złotych i zrobieniem A B C, A B, czy delikatne naruszenie osiemdziesięciu pięciu złotych i to bardziej by było właściwe, bo jeżeli miałaby tu być jak korekta, nazwijmy A B C, po tym pierwszym A B C i potem jeszcze coś robione, no to tutaj ten rynek mimo to najlepiej, bo jakby chociażby delikatnie naruszył minimum, e, które mamy tutaj na osiemdziesiąt cztery siedemdziesiąt, ponieważ to A C no, powinno znieść, e, tak naprawdę cały ten ruch wzrostowy, który miał tutaj miejsce, ale z drugiej strony musimy zakładać, że mamy w szerokim terminie dojście do strefy, ruch A B C do góry, dojście do strefy, podwójny szczyt, wybicie, retest, silne pędzenie. Tutaj naprawdę, ja wiem, że tu się tak samo zakończyło i można tak patrzeć, ale moim zdaniem to jest, to jest ryzykowne i to no, nie chce mi się, że tak powiem, ułożyć. Natomiast widzimy, że teraz ta linia trendu, która, która jest tutaj od poprowadzona i wyraźnie tutaj ma, tu została przebita. To jest dla mnie kolejny element, który wskazuje, że jeżeli coś do góry, to raczej tylko jakaś, jakaś korekta. E, teraz jak wygląda na wykresie dziennym? No na wykresie dziennym sytuacja podobna, tutaj harami niskiej ceny, czyli zatrzymanie. Widzimy strefa tutaj na szczyt, to jest taka strefa, która ma prawo zatrzymywać, ale ten spadek jak na indeksie no jest na tyle, że on tutaj właściwie można by było głównie liczyć na jakąś korektę. Ale znowu ktoś powie, no dobrze, ale cofnijmy się w lewo. No też mieliśmy dość silny spadek, zakończony dużą czarną, po niej biała i rynek poszedł do góry. No, zgadza się, ale tu na razie nie mamy tej białej. I mimo wszystko, mimo wszystko, tak jak wszędzie się gdzieś indziej spojrzy, to mimo wszystko w dziewięćdziesięciu procentach przypadków mamy jakieś, w cudzysłowie, podwójne dno, podwójny szczyt. V K jest bardzo, bardzo sporaczną kwestią. Tutaj mamy to małe V, potem odwróconą głowę i realizację, ale w tej chwili i do czego ona zaprowadziła? Tylko do jakiegoś, znaczy do poziomu jakiegoś, no i teraz tu walczymy z tym podwójnym szczytem. Ten podwójny szczyt ma zakres około trzynastu złotych, czyli w tej chwili został on jak gdyby zrealizowany.
Ale tak jak powiedziałem, linia jest tutaj trendu przebita, e, tego krótszego, jeżeli byśmy tutaj wzięli na, nie na wykresie tygodniowym, tylko tylko tu, to jak widzimy, została już wyraźnie przebita i teraz no, na chwilę na, na, dla mnie najważniejsze jest, że ten wzrost, który ma może się tutaj zacząć, na razie ją traktować jako, jako korekta i nic, nic ponadto. Kolejna spółka to P K O S A, duża czarna świeca, wybicie nam tutaj linii szyi podwójnego szczytu w średnim terminie. Niestety, mimo że była ta walka, wybity ten podwójny szczyt, gdyby podwójny dołek, linia pod, czyli podwójnego dołka, która tutaj jeszcze powstrzymywała, teraz została bita, a cały ruch wzrostowy, który był wyraźną trójką A B C, doszedł nam tutaj do tej głównej strefy. Teraz ja przypomnę, że tutaj na szczycie tego P K O mieliśmy bardzo dobre obroty w jeden dzień i to była właśnie świeca, za chwilę będzie to widać, no bo chyba na wykresie dziennym, ale takie wyraźne skokowo większe obroty, a tutaj poziom tego szczytu nie został wybity, czyli tutaj jest układ jakiejś korekty i teraz rynek no co najmniej powinien realizować, mówię w tym, aż trudno w to uwierzyć, że tak mogło być, no ale co najmniej sto złotych, tak? Tu można się, że tak powiem, no zacząć może łudzić, że mamy do czynienia z jakąś odwróconą głową, po której coś się będzie działo. No jakby nie spojrzeć, pamiętajmy, że długoterminowy trend spadkowy, ten szczyt, ostatni potwierdzony szczyt, w żaden sposób nie wybity, ruch korekcyjny, tu należy spodziewać się spadku na nowe, na nowe minima. No niestety jest w tej chwili to, co jeszcze do niedawna mówiłem, że no może się uda w jakiś sposób przekreślić, ale nie udało się. Wykres dzienny mamy wybicie podwójnej linii podwójnego, linii szyi podwójnego szczytu. Tu widzimy ten skokowo większy obrót, tak, tutaj na, na tej sesji, o, na tej tutaj szczytowej sesji, mały podwójny szczyt, wybicie, teraz wybicie dużego podwójnego. Moim zdaniem retest jak najbardziej możliwy, czyli sto osiem, może z nad-, nadszarpnięciem sto dziewięć, sto dziewięć, ale dojście tutaj nad cieniami do tej strefy i potem dalszy, dalszy raczej spadek, tak ja to widzę osobiście. P K O B P w tym tygodniu duża czarna, znaczy duża, no wyraźna czarna świeca, ma co prawda cienie po obydwu stronach, ale zobaczmy, strefa oczywiście z racji tej swojej, nazwijmy, szerokości, tak, bo ta strefa jest dość szeroka, bo zobaczmy, gdzie mamy zamknięcia cen, e, tego, no nawet gdybyśmy do tego ostatniego zamknięcia przeżyli i tutaj wypada idealnie z minimum, czyli jest jak ok. Teraz tutaj mamy zamknięcie, tu mamy zamknięcie, tutaj mamy zamknięcie i tu teraz mamy też zamknięcie, czyli ta strefa broni, ale znowu patrząc tutaj na taką tą linię jak gdyby trendu, mamy z niej wyraźne wybicie. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że tutaj w tym układzie A B C mieliśmy też tutaj A B C, no to tutaj moim zdaniem się szykuje coś, co może Nie wiem, może jeszcze nie teraz, ale to powinno być chyba według mnie wybijane i powinno iść w dół. Jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to widzimy, że doszliśmy tutaj znowu w okolice tych, tych minimów i w piątek taka świeca powstała, wysokie otwarcie górne i na razie to spełzło na niczym. Moim zdaniem jest to przygotowanie pod zejście, co najmniej tutaj ten, tą, tą strefę trzeba było przemacać, a mocno prawdopodobnym wydaje się atak co najmniej górnego ograniczenia, które w tym momencie, gdybyśmy chcieli tak też nazwijmy technicznie bardzo dokładnie narysować, wypada trzydzieści sześć trzydzieści, ponieważ tu rozpoczyna się silny wzrost, tak? Tu jest otwarcie i rozpoczęcie silnego wzrostu, natomiast sam fakt na tym tylko odcinku czasowym minimum wypada tutaj tuż pod trzydzieści sześć złotych. Natomiast tu, jak widzimy, również z tego samego miejsca górnego poziomu poszedł ruch do góry, natomiast to dolne było testowane tutaj, czyli ta strefa jest jak najbardziej prawidłowo wyrysowana i myślę, że może ona przyciągać, a ten już poziom tutaj, czy około trzydziestu siedmiu złotych powinien być jak najbardziej osiągnięty. Co to będzie? No trudno sobie powiedzieć, tu jeszcze można się łudzić, że jeszcze mamy, bo to jest jeszcze możliwe, że mamy tutaj układ jakiejś korekty A B C i teraz też A, B i tutaj no w takiej postaci C, czyli innymi słowy nawet wybicie, to wskazane by było wybicie czy naruszenie minimum, czyli tej strefy tutaj na trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt powiedzmy, ale nie wybicie tutaj tego minimum, czyli poziomu trzydzieści pięć osiemdziesiąt siedem. Zatrzymanie się przed tym i możemy mieć A, B i ruch na C. To jest jeszcze wszystko możliwe. Oczywiście, że tak, ale cały czas tam w głowie mam ten wykres tygodniowy indeksu WIG dwadzieścia, kwestię tych luk i czarnych świec, więc no powiedzmy sobie, no można to uznać za takie no bronienie. Moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo, no, myślę, że większe nawet tutaj dojścia, nawet jeżeli się tu zatrzyma, to jeszcze jakiegoś ruchu korekcyjnego, a potem wybicie z tego z dość silnym, z dość silnym, że tak powiem, zaangażowaniem. No i P Z U jako ostatnia spółka z naszych wymienianych, znowu widzimy dojście do strefy, tak, gwiazda wieczorna, na którą zwracałem uwagę w ubiegłym tygodniu, zostaje potwierdzona wyraźną czarną świecą, jeszcze z wyraźnym górnym cieniem. Teraz oczywiście znowu można powiedzieć następna strefa i szansa na zatrzymanie, ale już jest wybita linia trendu. No i wydaje się mimo wszystko, że mamy tutaj szansę spadać, jeżeli już, to co najmniej tutaj w tej chwili trzydzieści siedem pięćdziesiąt. Tak to wygląda w takim średnim terminie. Natomiast w krótkim terminie, to spójrzmy na wykres dzienny, no to tutaj widzimy wyraźnie zejście, wybicie tutaj tego dołka, no i, i miejscem teraz do zatrzymania ewentualnego i do wejścia w korektę, no chciałoby się powiedzieć, jest dopiero tu rejon trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt. Nie wysoko, bo to znaczy nie nisko, to, to już niewiele zostało, no ale mimo wszystko tak to jakoś wygląda. Natomiast Tu przebicie może jeszcze wygenerować, nie wiem, jakiś ruch delikatny, wzrostowy, jedną sesję, ale myślę, że co najmniej tutaj do tych poziomów musimy zakładać, że będzie spadek. No i znowu ktoś powie, możemy się łudzić, no bo mamy tutaj jakiś ruch wzrostowy, a dopóki nie wybijemy tutaj poziomu tego trzydzieści siedem, no to mamy układ, nazwijmy korekty tego, korekty tego wzrostu, więc jeżeli, jeżeli ten, ta strefa by nas nie zatrzymała, no to kolejną strefą, która technicznie jest tutaj, że tak powiem, przynależna do tego, to jest tutaj strefa właśnie tak i tutaj trzeba by było tak na dobrą sprawę narysować jej zakres szerokości tu, bo stąd zaczyna się ruch wzrostowy, otwarcie mamy, tutaj mamy zamknięcie, czyli rejon trzydzieści siedem, pięćdziesiąt, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt. Czyli tak to wygląda. Moim zdaniem P Z U również jest takie pro, pro, pro spadkowe. I to byłoby chyba tak wszystko, jeśli chodzi o spółki z indeksu.